Dzień dobry, szanowni widzowie. Dzisiaj w tych oto pięknych okolicznościach przyrody Tatry Niskie. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat bardzo fajnego projektora, mianowicie najbardziej sensowny projektor laserowy poniżej dziesięciu tysięcy w wydaniu Optomy. Będzie to U H Z pięćdziesiąt, czyli projektor laserowy, który możecie używać w domu, który jest bardzo ciekawym pomysłem do biznesu, chociaż Optoma sama o tym jeszcze nie wie. Oraz pokażę Wam, jak wyglądają Tatry po słowackiej stronie. Przynajmniej zobaczycie kilka ładnych ujęć z drona, bo teraz zrobimy trzysta metrów spaceru i wracamy, bo pada. Negra odmówiła pracy niezależnie od ilości przysmaków, więc dziesięć minut nagrania i jedziemy. Co my dzisiaj w ogóle mamy? A dzisiaj mamy do Was e, mianowicie domowy projektor cztery K od Optomy. Domowy laserowy projektor cztery K, który w dodatku ma funkcję smart plus funkcję jeszcze mm, ustawiania obrazu tak, że w trudnych miejscach on może też zaświecić. W dodatku jest to projektor, który będzie kosztował Was poniżej dziesięciu tysięcy złotych. Laser, tak, no bo to jest dosyć istotne, jest to projektor laserowy. E, macie z tego powodu kilka benefitów. Oczywiście ktoś może zwrócić uwagę, że dzięki temu nie będziecie musieli wymieniać lampy, ale to jest najmniej istotna rzecz, bo są dobre projektory lampowe, to jest dobry projektor laserowy, ale to w takim układzie dlaczego płacimy więcej za laser? Mianowicie macie kolejne benefity. Po pierwsze, laser daje Wam przy tej samej jasności teoretycznej, dlatego że jasność projektorów D L P się podaje dla światła białego, jakby bardziej jasne kolory. Zazwyczaj projektor laserowy, który ma tą samą wartość jak w cyfrach, obraz ma odczuwalnie bardziej jasny.
Tak akurat już jest, dlatego że mierzymy dla światła białego, a światło kolorowe z laserów zawsze jest bardziej intensywne. Tak po prostu wyszło. A druga sprawa to sam kontrast. Projektory laserowe po prostu mają w stosunku do projektorów lampowych zauważalnie wyższy kontrast. I to widać w przypadku akurat tego oto projektora, że ten kontrast jest na poziomie naprawdę dużym. Cyfry dla projektorów laserowych kontrastu są troszeczkę bez sensu, bo one wynoszą rzędu dwieście tysięcy, trzysta tysięcy, milion. Ogólnie mogę Wam powiedzieć tak, jak na projektor kontrast obrazu jest naprawdę zauważalnie potężny. Duże są możliwości też samego obiektywu, jak na mm, obiektywy w tak zwanych tańszych projektorach, dlatego że projektor e, oczywiście ma możliwość ustawienia dużego, małego obrazu, ale pamiętajcie, ustawienie obrazu w projektorze zależy przede wszystkim od tego, jak blisko oraz jak daleko jest obiektyw od ekranu. Sam zoom jest tutaj w tym projektorze i jest on, uwaga, trzydziestoprocentowy, nie trzydziestokrotny, tylko trzydziestoprocentowy, bo w materiałach marketingowych zawsze jest, że możecie zrobić obraz trzydzieści cali, trzysta cali, co nie pokażę, bo to jest ileś metrów szerokości ściany. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że realnie sam obiektyw ma zoom o wartości trzydzieści procent i trzydzieści procent pozwala Wam już na realne ustawienie większego, mniejszego obrazu z tego samego punktu względem ściany. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, ten obiektyw jest naprawdę ostrym obiektywem. Jak na e, obiektywy, które nie należą do projektorów takich jak J V C czy Sony powyżej dwudziestu siedmiu tysięcy w górę, gdzie te obiektywy są super ostre, tak Optoma przyznaje, obiektyw w swoich, obie-, w swoich projektorach Optoma montuje naprawdę dobre i ostre. I kolejna sprawa, on posiada też lens shift. Lens shift oznacza, że możecie ustawić obraz trochę wyżej, trochę niżej. Trochę niżej? Trochę wyżej. To, to ja się ruszę, nie ty. <laughs> Trochę niżej, trochę wyżej. Tyle, że jest to bardzo subtelny lens shift. Jeżeli już napomnieliśmy na temat takich projektorów jak właśnie, y, J V C i Sony, projektory powyżej trzydziestu tysięcy złotych w górę, tamten lens shift jest ogromny, lewo, prawo, góra, dół i też ogromny zoom. W przypadku samej Optomy ten lens shift góra, dół jest bardzo subtelny, e, i też zoom to wynosi trzydzieści procent, a nie sto procent, tak jak w projektorach właśnie tych za trzydzieści tysięcy złotych. Ale nadal, jeżeli patrzymy na ogół, że jest to projektor za dziesięć tysięcy złotych i jego możliwości obiektywu są jak najbardziej ok, a ostrość jest na poziomie dobrym, więc będziecie mogli ostro zobaczyć tamte oto góry, e, i lasy, pomimo że m-, my ich nie widzimy ostro, bo jest mgła. Nie miało sensu.
Kolory, bo to jest bardzo istotna kwestia. W przypadku samych projektorów D L P kolory zazwyczaj są bardziej spokojne, aczkolwiek w przypadku tej Optomy to jest tak jak z tą zielenią, która jest za mną. To nie jest żaden kolor, który jest super intensywny, ale macie bardzo dużo detali w kolorach. I to jest zauważalne, że ich jest sporo. Aczkolwiek też przez to, że jest to laser, według mnie te kolory, to jest idiotycznie powiedziane, ale są spokojne, ale intensywne. Nie wiem, jak mam to wam powiedzieć, ale żaden z tych kolorów nie jest wybijający się w takie żarówiaste, aczkolwiek widzicie, że one są podane intensywnie. Więc paleta jest stonowana w przypadku ustawień właśnie wyzerowanych, ustawienie samego projektora referencyjne, ale z drugiej strony są one podane soczyście. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, a druga kolejna sprawa to też obszary ciemne. Obszary ciemne mają dużo detali, dużo szczegółów i wszystkie są oddane naprawdę, naprawdę kontrastowo. Uwaga, złącza U S B, macie trzy złącza H D M I, wyjście audio, wyjście audio po analogu, wyjście audio po optycznym, możliwość podłączenia, e, internetu po lanie, możliwość podłączenia jeszcze emitera do trzy D. Tu jest naprawdę bardzo, bardzo bogato. Tutaj dostajecie też ciekawych parę rozwiązań, o których normalnie się nie mówi. Na przykład zacznijmy od audio. W tym momencie słyszycie mnie dosyć zapewne średnio, dlatego że dzisiaj używamy tego mikrofonu nakamerowego, dlatego że pada i inne by już dawno zdechły, ten liczymy, że jeszcze wytrzyma te warunki. A w przypadku tego projektora dostajecie, uwaga, dwa głośniki dziesięciowatowe, wyjście audio po analogu, żeby móc podłączyć, e, stary wzmacniacz, jakikolwiek wzmacniacz po, e, po domenie analogowej oraz wyjście audio po optycznym, czyli dostajecie wyjście audio przy pomocy złącza cyfrowego. Ale po co? Już tłumaczę, dlatego że ten projektor w ogóle ma smarty, możecie do niego podłączyć Chromecasta jednym kablem do wzmacniacza, e, najlepiej właśnie optycznym, żeby jak najmniej tracić na, na jakości, e, brzmienia, i dwie kolumny. I to będzie wszystko, co potrzebujecie i dostaniecie wtedy dobry obraz i dźwięk. Więc tak, jest to projektor, który ma być samodzielnym projektorem. Tak, ma własne głośniki, ale tak jak ten cały szum tutaj mnie zagłusza, tak żeby odpowiednio zagłuszać sąsiadów, lepiej postawić oddzielne kolumny, które możecie podłączyć właśnie przy pomocy kabla optycznego. Kolejną sprawą są tak naprawdę złącza H D M I. Złącza H D M I dostajecie trzy. I jak spojrzycie od tyłu, one są, każde jest inne. Mianowicie jedno jest opisane do gier, jedno jest opisane jako Pure Motion, a trzecie jest po prostu neutralne. Już tłumaczę. Mianowicie ten projektor może wam dawać bardzo znakomite warunki, jeżeli chodzi o input lag, e, do gier. Mianowicie Full H D przy dwustu czterdziestu klatkach dostajecie cztery przecinek cztery i pół milisekundy, jak pamiętam, a przy cztery K macie wartość około szesnastu milisekund.
Ale to jest w trybie gra, to znaczy, że cały procesor tego projektora w tym momencie po prostu nie pracuje. Dlatego, że jeżeli chcesz uzyskać maksymalnie najlepszą responsywność projektora do gier właśnie, podpinacie się pod złącze oznaczone jako game. Wtedy jest omijana większość gdzieś pracy samego procesora wewnątrz tego oto projektora i wtedy dostajecie najlepsze wyniki, jeżeli chodzi o input lag. W przypadku kina domowego absolutnie nie. Raczej patrzymy na to, że podłączy się przed, przez Pure Motion i wtedy działa cały ten procesor. Procesor upłynniania, procesor poprawy jakości obrazu. Wtedy łączymy się w ten oto złącze. Ale macie trzy złącza H D M I i one są też dosyć wyraźnie opisane, więc nie powinno być problemu, żeby odnaleźć się, do czego chcemy się podpiąć. Warunki atmosferyczne nas zupełnie wykończyły, dlatego jesteśmy teraz w apartamenty Bistro Jakub. I tu jest bardzo fajna atmosfera. Tam z tyłu jest piec oryginalny, gorący, grzejący, na którym gotują się w tym momencie potrawy, tudzież potrawiny. Haha. Przejdźmy w tym momencie jednak do bardziej konkretnych rzeczy. Czyli tak, dostajecie złącz dużo w tym projektorze, dostajecie dużo możliwości optyki, a jeżeli chodzi o same rzeczy techniczne, no bo jasne, patrzymy, jest to cztery K, trzy tysiące A N S I na laserze, ale co tak doprawdy to znaczy i co jeszcze tam dostajecie? Przede wszystkim tak, dostajecie, tak, no tak jak zaznaczyłem, trzy tysiące A N S I, ale na laserze. Więc kiedy patrzymy na te A N S I względem projektorów lampowych, patrzcie tak, jakbyście mieli trochę więcej. Dalej, no cztery K jest to wartość odpowiednia w tym momencie do wszystkich e, dobrych projektorów, ale dalej spójrzcie tak, dostajecie bardzo mm, mały input lag, poniżej pięciu milisekund w Full H D i poniżej e, szesnastu milisekund przy cztery K, to no naprawdę fajnie to wygląda, dobrze się przy tym będzie grał. Dalej dostajecie stuprocentowe pokrycie palety e, R E C siedemset dziewięć, więc paleta kolorów w nim jest naprawdę miła. Dzięki bardzo. Kawa, bo potrzebujemy trochę mocy. Takie projektory nie zużywają dużo prądu. Ojejku, po takim oto e, chwilo, chwili łażenia na dworzu ciepła kawa przy piecu jest konieczna. Dziękuję. To jest proste jedzenie. Dostaliśmy właśnie zupę fasolową, chleb, pies nie dostał nic, bo to nie jest jej pora jedzenia. Ja dostałem czarną kawę, więc to są rzeczy, których się spodziewacie, ale rzeczy, których się nie spodziewacie, znajdujące się w tym oto projektorze, są to na przykład ustawienia obrazu, ale jeżeli chodzi o jego korekcję, rzucanie na krzywą ścianę. To znaczy, że mamy możliwość oczywiście tam ustawienia takich rzeczy jak rozmiar obrazu przy pomocy soczewki, ale dalej macie trapez, macie wszystkie cztery rogi, czyli możecie kontrolować każdy róg po kolei tego obiek-, obrazu. I rzecz jeszcze dosyć ciekawa, macie wrapa, czyli możecie ustawiać na przykład obraz, kiedy jest na półkolistej ścianie. W większości wypadków jest to niepotrzebne, ale za chwilę przejdę do tego na samym końcu naszego wywodu, bo jest jedno zastosowanie, Nie do końca domowy, gdzie to się bardzo fajnie sprawdza, więc tak, możliwości kontrolowania obrazu. Nawet jeżeli masz krzywą ścianę, nawet jeżeli świecisz na półkolistą ścianę, w przypadku tego oto projektora nie ma problemu, da radę skontrolować obraz tak, aby świecił dobrze. Haluszki to jest jakby taki punkt must have, kiedy jesteście właśnie na Słowacji. Wiele osób tego nie ogarnia, że to są po prostu kluski ziemniaczane z serem owczym, ale efekt jest no niesamowity. To jest coś przepięknego, to jest jedno z najlepszych dań, które tutaj traficie, ale rzecz, do której chciałem nawiązać, jest to. Haluszki lecą do Ani, bo ja już, ja już wyglądam pięknie, ale rzeczą, o której chciałem jeszcze zaznaczyć, jest to, że w tym projektorze dostajecie fajnych rzeczy trochę w środku, o których się nie spodziewacie. Przede wszystkim jest odtwarzacz mediów, czyli macie tak zwanego podstawowego Androida, aczkolwiek jest to Android zrobiony przez, mm, przez Optomę. Plus druga sprawa jest taka, że dostajecie w tym projektorze poza Androidem mm, możliwość odtwarzania filmów i zdjęć z pendrive'a przy pomocy złącza U S B, ale też macie możliwość jego sterowania przy pomocy na przykład łańcuchów prostych komend, przy pomocy mm, protokołu I F T T T oraz możliwość sterowania tym e, projektorem przez złącze R S dwa trzy dwa, tudzież ogólnie przez, przez internet. Też jest możliwość wyświetlania obrazu z tego projektora na zasadzie takiej, iż e, personalizujecie jakby wasz, nazwijmy to, ekran domowy, gdzie macie godzinę, lokalizację, temperaturę i parę innych aplikacji, a on wam to jakby stal wyświetla. Na tej zasadzie, żebyście mieli na przykład taką interaktywną ścianę wyświetlaną właśnie z tego projektora, która będzie no, funkcjonowała tak, jak ją wcześniej zaprogramujecie. Nie jest to rzecz oczywista ani użyteczna w każdym obiekcie, aczkolwiek mam dla tego jedno ciekawe zastosowanie. Powiedziałem, że on ma Androida i że ma możliwość odtwarzania z U S B. Tak, tyle, że Android na razie w Optomie wygląda dosyć ubogo. On ma tą możliwość odtwarzania filmów, zdjęć, tyle, że z U S B, no, jaka to ma korzyść domową? Domową według mnie żadną, ale jeżeli spojrzycie tam, tam jest restauracja, w której właśnie byliśmy. Bardzo fajne narzędzie właśnie do takich zastosowań, do sklepów, do restauracji, jako ekran do wyświetlania cały czas. Przez to, że jest to projektor laserowy, on ma żywotność trzydzieści tysięcy godzin. Ja wiem, że to jest typowy projektor domowy, ale ktoś w typowym projektorze domowym włożył wszystkie elementy, które są z tak zwanej linii profesjonalnej i serio, jak spojrzycie dosyć realnie, hej, dziewięć tysięcy złotych, mamy mały biznes, odpalamy go cały czas, niech świeci na ścianę, łącznie też w nocy, kiedy przez okna będzie widać, że coś się u nas dzieje. To jest bardzo ciekawy pomysł wykorzystania domowego projektora w celach biznesowych, bo ktoś przypadkiem w typowo domowym projektorze to wszystko włożył.
Bawiliśmy się doskonale w Tatrach Niskich na Słowacji. Tutaj dostajecie jednocześnie, no jak sama nazwa wskazuje, góry, lasy, wodę, rzekę, no i dużo deszczu, jak się okazało na sam koniec, na dzisiejsze nagranie. Kupujecie Optomę taką za plus minus dziewięć tysięcy. Jest to projektor przeznaczony typowo do domu, aczkolwiek z dodatkowymi funkcjami. Kiedy patrzymy na niego jako na projektor domowy, spójrzmy na niego po prostu jako na sam wyświetlacz. Android może zostać poprawiony, no dźwięk z tych głośników dwa razy dziesięć watów, umówmy się, to nie jest do kina domowego, ale kiedy patrzymy na sam wyświetlacz, dostajecie soczysty, ale naturalny, mocno kontrastowy obraz o dobrej jasności trzy tysiące A N S I lumenów przy laserze, co jest dosyć istotne, przy tym tak zwanym lepszym obiektywie od Optomy, delikatny lens shift, trzydziestoprocentowy zoom i naprawdę ostry obraz. Plus, jeżeli patrzymy do gier, macie bardzo niski input lag. Co prawda tam jest jedna mała gwiazdka. Jeżeli chcecie ten maksymalnie niski input lag, to wtedy, kiedy nie korzystamy z korekcji trapezowej. Ale według mnie jest to projektor, który w przedziale do dziesięciu tysięcy on może być taką bardzo mocną pozycją. Oczywiście są od niego lepsze projektory, aczkolwiek to będą droższe projektory, bo śmiało możemy spojrzeć na Epsona dwanaście tysięcy, który kosztuje ponad dwie dychy, czy na Sonego X pięć tysięcy, który kosztuje dwadzieścia kilka. I one oczywiście będą ciekawszymi wyborami niż nasza dzisiaj omawiana Optoma. Aczkolwiek jak patrzymy na cenie powiedzmy do dziesięciu, poniżej dziesięciu tysięcy złotych, to przeważającą jednak większością są to dobre projektory lampowe, od których ten on będzie się wyróżniał jednakże mocniejszym kontrastem, mocniejszym, bardziej intensywnym obrazem i pod tym względem może być zdecydowanie ciekawszym wyborem niż to, co znajdziecie innego w tej oto cenie. Jeżeli mieliście na przykład rozterkę, czy dołożyć pomiędzy Optomą U H D pięćdziesiąt pięć, czyli pomiędzy dobrym projektorem lampowym, a U H Z pięćdziesiąt, czyli tym projektorem laserowym, według mnie akurat tutaj rozważania należy odłożyć na bok, dlatego że U H Z po prostu przez znacznie mocniejszy obraz, nie mówię w ogóle o ekonomii wymiany lamp, tylko o mocniejszym obrazie zwyczajnie, zwyczajnie wygrywa. Pod względem projektorów domowych jest to bardzo fajny domowy projektor do dziesięciu tysięcy złotych. Będzie on u nas stał w naszym salonie w Technikarium. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak on działa, śmiało zapraszamy. Ale też jest druga sprawa, to jest bardzo fajny projektor w swojej cenie do wykorzystania biznesowego, ponieważ kupujesz go raz, odpalasz go stale, zadajemy mu po prostu tryb pracy od godziny, od wieczora do rana, żeby przez całą noc świecił i oświetlał wam witrynę w sklepie. To jest ciekawy pomysł, zwłaszcza że w tej cenie dostajecie laser i całą automatykę projektorów biznesowych. Jak dla mnie, rację to ma, sens to ma, pomimo że to nie jest oczywiste wykorzystanie, ale w tym miejscu cena do możliwości bardzo się sprawdza. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję Ani, która dzielnie walczyła z kamerą. Mniej dziękuję Negrze, która nas cały czas poganiała.
Do zobaczenia w kolejnych filmach. Zapraszamy na naszą stronę technikarium kropka p l. Jeżeli macie pytania, możecie do nas śmiało pisać, dzwonić i tak dalej. My robimy instalacje w całej Polsce, aczkolwiek jeżeli zadzwonisz z Tatr Niskich, żebyśmy tutaj przyjechali zrobić ci kino domowe, też przyjedziemy. Do zobaczenia.